Witajcie moi drodzy, z tej strony Porywacz Zwłok. Serdecznie Was witam na moim kanale. Dzisiaj w takich okolicznościach przyrody chciałbym Wam zaprezentować pewną rzecz, która się pojawiła u mnie. Otóż dostałem od Rozkminatora taki oto prezencik, czyli pierwszego klasycznego Xboxa. Ma jakąś tutaj małą awarię związaną z przyciskami, ale Rozkminator stwierdził, że sobie powinienem poradzić. Do tego w komplecie dostałem taki cudowny padzik z pogryzionym analogiem <laughs> i z takimi dziurami, cokolwiek to znaczy. Te dziury. Dziury jak to dziury, pewno czymś można zapełnić, nawet nie wiem czym. Oczywiście do kompletu dostałem też grę, którą jako pierwszą pewno będę ogrywał. Pewno się zastanawiacie, co się u mnie dzieje na kanale. Otóż z racji tego, co się tam dzieje w tle, czy tej takiej tutaj budowli, przez prawie miesiąc, może nawet już troszeczkę ponad miesiąc, nie nagrywałem żadnych filmów i tylko jechałem z archiwum własnego kanału i wrzucałem filmy, które już nagrywałem teraz. Wszystko w związku z tym, że no budowałem ten taras, który jest w tle. Jeszcze go buduję, pewno jeszcze z 2 tygodnie mi to zajmie. Więc myślę, że od września zaczną się pojawiać nowe filmy. Myślę, że też ogarnę tego Xboxa. Od Rozkminatora dostałem list, taki kartonowy, taki jak powinien być, czyli woodstockowy, bo jest, u mnie teraz jest niedziela, wy pewno zobaczycie we wtorek albo w środę ten film. W każdym razie dopiero co wróciłem z Woodstocku, przeszczęśliwy, przezmęczony, oczywiście brudny, znaczy teraz już jestem wykąpany, świeży, pachnący, czyściutki, ale przez pewien czas było naprawdę, <laughs> naprawdę groźnie. No co, no na Łudzie byliśmy od czwartku, od 6 rano, kurde, było przecudownie, zajebiste koncerty, zajebista muzyka, ludzie przepiękni, nic, tylko kurde, kładzik leci. Tak to jest, jak się mieszka w lesie, to pojawia się dużo sportowców na kładach i od czasu do czasu pragną sobie polatać w naturze. Nic, trzeba to znosić jakoś, nie? W każdym razie wracając do tematu, myślę, że niedługo zaczną się pojawiać nowe filmy w związku z Xboxem. Oczywiście na kanał Rozkminatora tutaj serdecznie, czy tutaj serdecznie zapraszam. Na jego jeden kanał albo na drugi kanał. Ma dwa kanały, na oba polecam, przynajmniej skoczy mu oglądalność przez mój kanał.
<laughs> Chciałbym też prosić Was o to, żebyście mi polecili jakieś ciekawe gry na Xboxa, które powinienem ograć, z którymi powinienem się zmagać. Taki lamer jak ja. Przynajmniej będziecie mieli okazję popatrzeć, jak sobie trochę poklnę, jak bardzo nienawidzę konsol, jak bardzo <laughs> pragnę je poznać. Do tego chciałbym w drugiej części tego filmu Wam zaprezentować rzecz, która się pojawiła też u mnie w mojej kolekcji. Jest to oczywiście 143 w jednym. Jest tam troszeczkę gier, już pierwsze szlify sobie tych gier robiłem. Chciałbym Wam tutaj zapytać, czy chcecie, żebym ogrywał ten kartridż partiami, czy mam pogrywać po prostu pojedyncze gry i się z nimi zmagać i dzielić się swoimi wrażeniami. Komentarze są tam na dole dla Was, więc serdecznie zapraszam. No co by tu jeszcze dodać? Jeszcze trochę musicie poczekać i będzie nowa dawka filmów. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy mnie wspierają i pozdrawiam tych, którzy mnie hajtują. A jest ich kilku takich zawodników, więc pozdrawiam Was najbardziej serdecznie, ponieważ Wy też dajecie mi siłę do tego, żeby walczyć dalej. No co? Z tyłu to, co budowałem. Jeszcze będzie to ładnie pomalowane. Wszystko własnymi rękoma. Troszkę pieniążków przynajmniej zaoszczędziliśmy. Jest zajebiście. Więc co? Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie. Cześć.